Dziś zwracamy się do Ciebie, do kogoś, kto na co dzień sprawia wrażenie, że wszystko ma pod kontrolą. Świat widzi Twoją siłę, widzi Twoją determinację, widzi konsekwencje Twoją w działaniu. My wiemy, że za tym wszystkim stoi też coś więcej. Ty masz cichą energię, która stoi za Twoim nieustannym porządkowaniem chaosu i prowadzeniem wszystkich dookoła naprzód. My rozumiemy, że Twoja potrzeba struktur to nie jest tylko zamiłowanie do organizacji czy do porządku, ale to jest właśnie sposób, w jaki Ty troszczysz się o ludzi wokół siebie. Troszczysz się o to, żeby byli bezpieczni, żeby mieli bezpieczne i uporządkowane ramy, w których mogą działać i realizować się. My naprawdę rozumiemy, że w Twojej odwadze i w Twoim działaniu jest nie tylko ta potrzeba podejmowania decyzji i kontroli, ale także walka, żeby nikt nie został w tyle. Otoczenie często widzi w Tobie silnego lidera, widzi tego, który wytycza kierunek dla całej grupy, ale my rozumiemy, że również za tym jest ukryta warstwa. Za tym jest też Twoje serce dla innych ludzi, które chce, żeby wszystko, co Ty robisz, miało sens i przede wszystkim służyło innym ludziom. W tym odcinku dzisiejszym chcemy odsłonić te elementy Twojej osobowości, które nie są widoczne na pierwszy rzut oka. Chcemy spojrzeć głębiej, do środka Ciebie, tam, gdzie Twoja siła widoczna spotyka się z tą prawdziwą wrażliwością, a Twoja dyscyplina jest okazana jako wyraz troski. Bo prawdziwa moc Twoja E S T J to nie jest tylko działanie, które wszyscy widzą dookoła, ale to jest Twoje poczucie obowiązku i właśnie te serce, które Ty masz dla ludzi dookoła.
Cześć, witają się Sophy, Type Hype, witamy Was w odcinku dotyczącym typu E S T J, także wersja w nowej odsłonie po pięciu latach, kiedy jeszcze raz omawiamy typy osobowości i dzisiaj omawiamy typ E S T J.
Nikodem?
Czyli mamy po kolei cztery literki E, S, T, J. Pierwsza z dychotomii w M B T I, czyli dwie możliwości są, jest albo I, introwertyk, albo E, ekstrawertyk i E S T J jest ekstrawertykiem. A co za tym idzie, jest takim ekstrawertykiem, który lubi, jak to, jak to ekstrawertyk, przebywać wśród ludzi, lubi robić rzeczy z ludźmi, bardzo często w naturalny sposób przewodzi, jest takim liderem, kimś, kto nawet jak gdzieś powiedzmy wejdzie do jakiejś organizacji, jakiejś grupy, miejsca, to szybko jest wypychany w mhm. tym kierunku, żeby, żeby przewodził, żeby zarządzał czymś, bo lubi częsty kontakt z ludźmi, różnymi ludźmi, lubi też rozwiązywać takie codzienne problemy, codzienne małe sprawy. Tutaj ta ekstrawersja może się w tym objawiać, że rozwiązuje problemy z różnymi ludźmi i nie męczy go to tak, tak bardzo jak, jak wielu introwertyków.
Mhm. Tak, ani nie męczy to innych ludzi, bo oni, oni czyli wy, E S T J, J są nat- naturalni w tym. To jest naprawdę coś, w czym oni mogą brylować w tej organizacji, szczególnie ludzi dookoła. I to nie jest taka robotyczna, czysta organizacja innych ludzi, tylko E S T J naprawdę dba o tych ludzi. Na swój sposób, wiadomo, każdy typ ma, dba na swój sposób o innych. E S T J naprawdę przejmuje się tymi swoimi ludźmi, tym, tym swoim zespołem. To są prawdziwi ludzie i zależy mu na nich. I to yy, najczęściej tak jest, że E S T J też yy, zadaje pytania, bo chce, chce zrozumieć tą drugą osobę, chce poznać szczegóły życia tej drugiej osoby. To nie będą jakieś głębokie, filozoficzne rozmowy, ale E S T J naprawdę będzie interesował się rodziną, zainteresowaniami, jakimś hobby, tym, co ktoś robił, co ktoś y, lubi. E S T J będzie to pamiętać. Bardzo często tak jest, że E S T J może spotkać kogoś i za trzy lata znowu spotka tą samą osobę i pamięta, pamięta tą rozmowę o tej osobie, ponieważ naprawdę włożył energię w to po prostu, żeby faktycznie poznać tą osobę. To nie jest taki ten negatywny small talk, którego no nikt tego nie lubi, przyznajmy sobie szczerze. E S T J naprawdę jest mistrzem small talku, ale, ale jest to waluta dla niego. To, to nie jest po prostu y, takie sztuczne zagadywanie w towarzystwie, tylko to faktycznie jest zainteresowanie tym drugim człowiekiem.
Tak, bo jego interesują te fakty dotyczące tego człowieka, czyli na przykład co robi, jaki zawód wykonuje, szczegóły też dotyczące tego, jak to robi, albo czy ma to ma rodzeństwo, gdzie mieszka. Te wszystkie takie rzeczy, które dotyczą naszej codzienności, naszej takiej rzeczywistości, w której żyjemy na co dzień i ta codzienność jest tym, co E S T J lubi. Lubi ją poznawać, lubi ją odkrywać i to jest coś, w czym, czym się dobrze czuje.
Tak, i często jest tak, że inne, inne typy nie za bardzo chcą przyłożyć uwagę właśnie do tych codziennych, monotonnych, zwykłych spraw. I dlatego często, kiedy ten E S T J pokazuje tą stronę siebie, pokazuje, że faktycznie pamiętam ciebie, wiem kim, kim ty jesteś, wiem, że jesteś X stamtąd, no to, to jest świetny sposób, żeby ten rozmówca czuł się doceniony i, i naprawdę zauważony, bo ten E S T J pamięta te rzeczy, które mu mówiłem, mówiłam i to nie była po prostu strata mojego czasu, tylko faktycznie zainteresował się.
Mhm. No jest taki naturalny, inicjuje też w rozmowach kontakty, też jest osobą, dzięki której jeżeli mamy spotkanie towarzyskie, no to nie będzie ono niezręczne, tylko będzie starał się w tym wszystkim znaleźć jakiś nawiązanie, jakiś kontakt, jakąś relację, że nie będzie tak, że wszyscy będą milczeć, a przynajmniej nie E S T J w tym przypadku. I kolejna literka, czyli mamy S kontra N, jeśli chodzi o M B T I, czyli mamy E S T J, czyli tutaj mamy literkę S. I tu jest ta literka związana z tym, że jest to osoba twardo stąpająca po ziemi, właśnie tak jak wcześniej też wspomniałem, o jej zainteresowania dotyczą tej rzeczywistości, takiej funkcjonalności rzeczy i otoczenia. Widzę, słyszę, czuję, czyli co zjem, co mam, nie wiem, samochód, jeżeli tam bardzo, szczególnie mężczyźni, wiadomo, E S T J żeby tam było wszystko, wszystko jak trzeba poukładane, uporządkowane w nim i żeby też wszystko działało, było dobrze, dobrze naprawione. I też właśnie interesują się tymi szczegółami dotyczącymi tych różnych rzeczy takich dookoła siebie, które no, dotyczą takich sfer, sfer codzienności.
Mhm. E S T J to jest typ, który jest mocno przywiązany do swoich zwyczajów, do rutyn. S J szczególnie tak mają. To też mówiliśmy już, odsyłamy do wcześniejszych odcinków nagranych na temat typów S J. E S T J tak samo jest bardzo przywiązany do, do swoich rutyn, ma stałe rutyny, wstaje rano, robi dokładnie te same rzeczy. To też jest jeden z tych typów. E S J ogólnie tak ma, że, że w głowie mają zakodowany ten harmonogram i często też mają jakieś tam pomoce, czy na papierze, czy gdzieś, ale są bardzo skrupulatni i są bardzo rzetelni i obowiązkowi w wykonywaniu tych swoich zadań. Na przykład bardzo często to są właśnie typy słowne, punktualne i tego samego wymagają od, od innych <laughs> ludzi, od innych typów. I będą oceniać też na podstawie tego.
I w języku objawia się to w ten sposób, że używają takich szczegółowych kon- konkretów, że szukają przede wszystkim tych konkretów, nie lubią takiego marnowania czasu, tylko przechodzi tu właśnie do szczegółów różnych rzeczy i nie lubią takiego bujania w obłokach, jakiegoś takiego rozmywania tematu, abstraktów bezsensownych, które, które nie mają ugruntowania w rzeczywistości.
Tak.
I chcą widzieć potwierdzenie tego, co robią, co ktoś prezentuje i w życiu tego człowieka, i po drugie w jakichś realnych doświadczeniach, które ta osoba ma. I trzecia literka, czyli mamy E S T, czyli mamy tutaj thinking kontra feeling, czyli typy myślące kontra odczuwające i tutaj mamy typ z preferencją myślenia. Sfera, którą, na którą zwracają przede wszystkim uwagę, to jest sfera logiki, faktów, rzeczywistości i tutaj też są bardzo konkretni w swoich formułowanych tezach. Te tezy są z reguły mocne, często, często nawet konfrontacyjne. Język, którego używają, jest bezpośredni. Nie lubią owijania w bawełnę i nie lubią właśnie takiej niejasności w komunikacji, że nie wiadomo do końca, o co chodzi, albo że ktoś tak bardzo próbuje nie dopuścić do konfliktu, że po prostu nie wiemy, o czym mówi. To oni rozumieją, że konfrontacja jest naturalnym sposobem na funkcjonowanie, że naturalnie często się językowo konfrontujemy i też doceniają tych, którzy potrafią mhm. dobrym argumentem skonfrontować te opinie, które mają. Oczywiście najlepiej, żeby to były osoby, które oni szanują, a szanują osoby, które są wyższe albo gdzieś tam równe w takiej hierarchii, jaką oni postrzegają w swoim otoczeniu.
Mhm. Tak, tak, ale też wbrew opinii publicznej są też dość otwarci na, zależy oczywiście czy, czy w środowisku zawodowym, czy rodzinnym, ale jako ogólna zasada są dość otwarci na pomysły innych i na teorie innych i są dość otwarci na to, że, żeby ktoś przyszedł i powiedział, hej, słuchaj, może zróbmy to inaczej. Wiadomo, w granicach po prostu hierarchii społecznej to jest bardzo ważne, ale tak jak mów-, mówiłeś przed chwilką, są otwarci na to, oni dążą do prawdy. Dla nich właśnie ten sz-, szacunek, y, szacunek polega na tym, że mówię innym prawdę, więc też doceniają, kiedy im się mówi prawdę. Tylko też szacunek polega na tym, że nie przychodzę i nie robię po prostu haj afery, bo mnie coś zabolało, tylko jeśli chcesz zmienić, żebym ja zmienił, zmieniła swoje zdanie, to potrzebuję fakty. Potrzebuję, żeby ta twoja teoria była tak samo udowodniona, czy tak samo poparta faktami, najlepiej namacalnymi, takimi widocznymi, jak te wszystkie teorie, które ja jako E S T J przedstawiam światu. Na tym właśnie polega ich dbałość o innych ludzi, żeby nie musieli, y, żyć, y, w fałszu, albo żeby, żeby te decyzje, któr-, które podejmują, były faktycznie mądre i poparte, poparte faktami, poparte rzeczywistością, żebyśmy mogli wszyscy wspólnie iść do przodu.
No tak, tylko że oni też, jeżeli nawet tak by było, że oni przeprocesują coś, kto inny powie, to raczej to pozbierają po, po, po czasie, w sensie to nie będzie tak, że to będzie otwarta dyskusja, w którą oni wdadzą się w jakąś taką otwartą polemikę i zastanowią się wspólnie nad tym, co możemy zmienić.
Tak, tak. Oczywiście, że tak. Nie, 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 to nie jest...
Yy, więc oni ten pozór stworzą tego bycia takim hardym i nie, niemożliwym do wpłynięcia na jego, na jego lub jej.
Tak. No to jest przywódca, a nie, a nie po prostu przeciwnik w debacie.
Tak.
Tak, dokładnie. I tak jak, tak jak mówiliśmy, że trzeba też, y, mieć odpowiednie stanowisko w danej hierarchii, czy społecznej, czy zawodowej, żeby w ogóle móc przyjść, żeby w ogóle móc przyjść z czymś takim, bo, bo no jednak S J to jest S J i to jest, y, ogromny szacunek do autorytetów, do hierarchii, bo one z czegoś wynikają i to po prostu w ich świecie nie działa tak, że jesteś nie wiadomo kim i przychodzisz i teraz będziesz mi robić, y, wykład.
Na pewno byłoby łatwiej. Tak.
Mhm.
Mhm. No i mamy J, ostatnią literkę, czyli mamy tą znowu dychotomię J kontra P, czyli tam osądzający kontra percepcyjny, czyli po angielsku to jest tam judgmental i więc tego jest literka J i w tym przypadku jest to typ, który no jest taki właśnie konkretny, zdecydowany w tych swoich poglądach, w tym, co, co uważa za słuszne, co uważa za właściwe i to tak komunikuje i też ma jakąś tam organizację, jakiś plan, jakiś schemat, według którego funkcjonuje. Może to być bardziej zwizualizowane w formie jakichś tam tabel, struktur, list zadań, ale niekoniecznie, tam głównie też to zależy i od pokolenia. Różnie, różne pokolenia funkcjonują i właśnie to jest też to, że, że ten typ dużo pamięta i dobrze potrafi sobie ogarnąć w ten sposób, że, że wie z tyłu głowy, że trzy cztery rzeczy musi zrobić po kolei w taki taki sposób, dzięki, dzięki czemu może, ale tak czy siak ta struktura jest, jakiś taki porządek musi być, jeśli chodzi o, o działanie.
Mhm. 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 Tak, i u mnie jako E S T J, ale też u tych innych ludzi dookoła. I na tym polega właśnie magia E S T J, że nie porządkuje tylko swojego świata, ale też pomaga innym dookoła też organizować ich przestrzeń, ich y, świat. Jedni to doceniają, inni mniej, ale na tym właśnie to polega, że ten E S T J jest naprawdę świetnym zarządcą, szczególnie w kwestiach zawodowych, ale również w takim domu rodzinnym. To E S T J ułoży tak plan, że naprawdę rodzinka chodzi jak y, szwajcarski zegareczek.
I jeszcze jedną cechą, jaką mają E S T J, jest to, że też tak dbają o innych ludzi i właśnie, że mają jakiś plan, że sobie coś zaplanują, jakiś harmonogram tego, w jaki sposób będą dbać i troszczyć się o takie rzeczywiste, realne, codzienne potrzeby dotyczące właśnie pożywienia, ubrania, funkcjonowania, czy, czy, że coś nie działa, że coś trzeba naprawić, że coś nie funkcjonuje. I też to dostrzegają bardzo mocno dookoła, jeżeli gdzieś tam, gdzieś tam, na przykład w domu, czy gdzieś, gdzie funkcjonują, takie rzeczy nie działają, no to gdzieś tam stwa- starają się stworzyć plan, który ma pomóc im tak systematycznie i symptomatycznie te problemy rozwiązywać. Więc, więc to jest dlatego tak często E S T J są różnymi zarządcami projektów i to niekoniecznie muszą mieć taki tytuł, choć i takich znam, co po prostu bardzo często oni są tymi z- zarządcami projektów bez, bez tego tytułu, czy po prostu osobami, które dbają o to miejsce, żeby te wszystkie punkty były rozwiązane i wtedy oni mogą poczuć ulgę, że, że te zadania są wykonane.
Mhm.
Także dziękujemy serdecznie Wam za uwagę. Dajcie znać w komentarzach, jeżeli e, jesteście E S T J albo znacie E S T J i chcecie coś powiedzieć na ich temat. A jeżeli nie znacie jeszcze naszego kursu, chcielibyście wiedzieć więcej w ogóle o teorii M B T I, to zapraszamy Was. Link mamy w opisie i tam kurs jest dostępny dla każdego, kto zechce, może kupić. I tam tłumaczymy M B T I od podstaw, dzięki czemu możecie zrozumieć lepiej siebie i innych ludzi i w ten sposób zarządzać grupą, czy, czy zarządzać relacjami, które, które macie w swoim życiu zdecydowanie lepiej. Także dziękujemy Wam za uwagę, Sophy, Type Hype i do zobaczenia w kolejnych odcinkach.
Nikodem.